Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj Audi trafiło na podnośnik. Tutaj właściciel sam sobie kupił części. Tutaj napisał na karteczce wymiana tarcz klocków przód plus serwis olejowy plus wymiana kół całych, nie opon. I tak, faktycznie hamulce z przodu wyglądają tak. Klocka jest dosyć dużo, natomiast tarcza jest bardzo mocno pofałdowana, bardzo mocno skorodowana. Od wewnątrz jeszcze gorzej. Nie wiem, czy coś widać, nie widać, ale to dopiero jak ściągniemy, może to Wam pokażę jeszcze, jak od środka wyglądała tarcza. Serwis olejowy będziemy przeprowadzać zaraz. Z drugiej strony tarcza ma chyba jeszcze większy tutaj rant z zewnątrz. Od wewnątrz też bardzo duży. No i cała powierzchnia jest taka pofałdowana, powżerana, pokorodowana. Klocka jest dużo. Teraz przejdziemy do tyłu. A jeszcze co mi się rzuciło w oczy, to te tuleje. Też one tutaj już wypadają. Są miękkie. Nie wiem, czy tutaj właściciel sobie sam to sprawdzał, czy też był na jakiejś stacji diagnostycznej, tego nie wiem. Ale tył nie jest lepszy. Popatrzcie. Korozja się odrywa, kawałki tarczy się odrywają. O. Tyle mamy tylko powierzchni ciernej hamowania. Tutaj widać, że klocek częściowo hamuje po tej powierzchni jasnej, tej no co powinna być tutaj nie zardzewiała, a część jedzie po korozji i górą też jedzie po korozji. Dlatego też według mnie tył jak najbardziej też kwalifikuje się do wymiany. Nie wiem, dlaczego się zdecydował tylko na przód. Będę z nim widział się, to porozmawiamy albo zadzwonię do niego, to poinformuję go, w jakim stanie ma hamulce z tyłu. Z drugiej strony pan Jasiek ściągnął już koło, zobaczymy. No z drugiej strony sytuacja nie jest lepsza. Też klocka dużo, tarcze skorodowane, nie biorą pełną powierzchnią cierną, dlatego hamulec też nie może być tutaj skuteczny w 100%. A pamiętajcie, jeżeli tył hamuje słabiej, przód musi większą siłę na siebie przyjmować, więc też przód będzie w tym przypadku mocniej dostawał w kość. Tutaj tuleje w tylnym zawieszeniu Też praktycznie nie istnieją. Chyba od nowości nie były wymieniane. W zasadzie ta guma już się wysypała z tego wahacza. Jeszcze podniesiemy do góry, jak będziemy robić serwis olejowy, zobaczymy, jak pozostałe elementy. Także te części to zostały nam dostarczone, wymienimy, a resztę poinformujemy właściciela i będziemy ewentualnie ustawiać następne terminy. Stare tarcze i klocki z Audi zdemontowane. Tak wyglądają klocki. Widzicie, mają różne wysokości. Tutaj tarcza od środka. Tarcza od środka jest zużyta. Tu widzicie korozja, tutaj na zewnątrz korozja, czyli brało tylko takim małym paskiem. Od drugiej strony podobnie. Klocki też, pomijawszy fakt, że są grube, no to są zniszczone. Nierówno są zebrane. O, widzicie, jaki to jest rów. Jest taka ciekawa historia, bo też dzwonił jeden klient do Magdy i też miał do wymiany klocki, tarcze przód, tył. I mówi, że mu tylko przód zamówić, bo tył jest tylko do ręcznego. No ale Magda mówi, no przecież jak nożnym hamujesz, to też ci hamuje tył przecież. Nie jest tylko tak, że przód hamuje, a tył nie hamuje. No, a on był bardzo zdziwiony, bo myślał, że z tyłu hamulce są tylko po to, żeby ręczny działał. No tu jest w błędzie był. Taka, może nieciekawa, ale taka przykra historia, że jednak trzeba nagrywać też takie filmy bardzo podstawowe i ludziom tłumaczyć, co, jak w samochodzie działa. Nie po to, żeby się wyśmiewać, ale po to, żeby ludzie byli świadomi, z czym mają na co dzień do czynienia. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.